W trójkącie równoramiennym ABC o podstawie AB poprowadzono wysokość z wierzchołka C. Wyznacz równanie prostej zawierającej tę wysokość, jeżeli punkt A ma współrzędne 2 oraz 8, a punkt B ma współrzędne minus 2 oraz 4. Rozwiązanie tego zadania zaczniemy od zaznaczenia tych dwóch punktów w układzie współrzędnych. Punkt A ma współrzędną x-ową równą 2, a y-ową 8, czyli leży w tym miejscu. Możemy podpisać, że tutaj jest punkt A, a punkt B ma współrzędną x-ową równą minus 2, a y-ową 4, czyli tutaj leży punkt B. Możemy jeszcze narysować odcinek AB. Widać, że on będzie tutaj szedł tak dokładnie przez te punkty kratowe, czyli w miarę łatwo będzie go nam tutaj narysować właśnie po kratkach. O, będzie szedł dokładnie w ten sposób. No i ten odcinek AB ma być podstawą trójkąta równoramiennego ABC. Ramionami tego trójkąta są odcinki BC oraz AC i z wierzchołka C została poprowadzona wysokość, a my musimy wyznaczyć równanie prostej, która zawiera tą wysokość. Nie wiemy do końca dokładnie, gdzie leży punkt C, ale ponieważ jest to trójkąt równoramienny, zatem wysokość tego trójkąta musi trafić dokładnie, znaczy wysokość poprowadzona z wierzchołka C musi trafić dokładnie w środek podstawy trójkąta ABC. Z rysunku naszego wykonanego w miarę dokładnie widać, że środek będzie w tym punkcie, czyli wysokość trafi dokładnie w ten punkt podstawy pod kątem prostym, ponieważ tutaj szliśmy kratka w bok, kratka do góry, ta prosta rosła w takim tempie, dlatego tutaj, żeby trafiła wysokość pod kątem prostym, to również musi iść kratka tym razem w dół i w prawo, czyli po tych punktach musi lecieć prosta, która będzie prostopadła do naszej prostej AB. Narysujmy sobie ją nawet. Ciach. I w tej prostej musi się zawierać wysokość naszego trójkąta ABC. Wierzchołek C może leżeć w dowolnym miejscu położonym na tej prostej. No i wówczas na przykład gdyby tutaj leżał wierzchołek C, nasz trójkącik by wyglądał w ten sposób, no to to byłaby ta wysokość H, tak jak powiedzieliśmy, ona trafia tutaj pod kątem prostym i my musimy wyznaczyć po prostu równanie tej prostej. Nie ma dla nas znaczenia, gdzie leży wierzchołek C, ta prosta zawsze będzie taka sama. No i teraz już w zasadzie z tego w miarę dokładnego rysunku moglibyśmy napisać, jakie jest równanie tej prostej, ponieważ wiemy, że przechodzi ona przez ten punkt o współrzędnej x-owej równej 0, y-owej 6, no i ponadto maleje w tempie jedna kratka w dół, jedna w prawo, czyli jej współczynnik kierunkowy jest równy minus 1. W ogóle takie równanie ogólne prostej zapisane w postaci kierunkowej jest w postaci y równa się ax plus b. No i my w tym równaniu powinniśmy wyznaczyć te współczynniki A oraz B, żeby mieć równanie tej prostej. No i tak jak powiedzieliśmy, współczynnik kierunkowy A jest równy w tym przypadku minus 1, czyli tak nieoficjalnie jeszcze przed rozpoczęciem właściwego rozwiązania możemy się domyślić, zapisać sobie gdzieś na marginesie, że prawdopodobnie rozwiązanie, do jakiego mamy dojść, będzie w postaci y równa się, no i zamiast a piszemy minus 1, czyli będzie po prostu minus x i jeszcze mamy plus b, ale b to jest punkt, w którym prosta przecina oś y. No widzimy tutaj z rysunku, że przecina oś y w szóstce, czyli piszemy plus 6. Takie jest równanie prostej, szukanej prostej zawierającej wysokość naszego trójkąta. My jednak nie możemy na maturze polegać na rysunku, musimy wykonać odpowiednie obliczenia, żeby dojść do tego wyniku, no i to zrobimy właśnie w tym momencie. Przede wszystkim ta nasza prosta, którą musimy wyznaczyć, przechodzi przez ten punkt S, to jest środek odcinka AB. Tak jak powiedzieliśmy, trójkąt jest równoramienny, czyli wysokość musi trafić dokładnie w jego środek. Zacznijmy zatem może od wyznaczenia współrzędnych tego punktu S. Owszem, z rysunku widać, że S ma współrzędne 0,6, no ale my powinniśmy to dla porządku policzyć. Czyli policzmy. S równa się i ze wzoru na środek odcinka liczymy współrzędną x-ową, która jest średnią arytmetyczną współrzędnych x-owych punktów A oraz B, czyli dodajemy współrzędne x-owe i dzielimy na 2. 2 dodać współrzędna x-owa punktu B, czyli dodać minus 2, podzielić na 2, to jest współrzędna x-owa punktu S, a współrzędna y-owa to jest średnia arytmetyczna współrzędnych y-owych, czyli dodajemy 8 plus 4 i również dzielimy na 2. No i to się równa, pierwsza współrzędna 2 minus 2 daje 0, 0 na 2 0, no a y wychodzi 8 plus 4 12 na 2 to jest 6, czyli dokładnie tak jak odczytaliśmy to z naszego rysunku. Czyli już wiemy, że ta nasza prosta zawierająca wysokość przechodzi przez ten punkt, który już sobie wyznaczyliśmy. No a teraz możemy jeszcze skorzystać z informacji, że ma być prostopadła do prostej AB. Czyli wyznaczmy sobie teraz równanie o właśnie tej prostej AB, w której zawiera się nasz odcinek AB. No i jak będziemy mieli już równanie tej prostej, to współczynnik kierunkowy tej prostej, czyli A, będzie jednocześnie odwrotnością i przeciwieństwem współczynnika kierunkowego tej prostej AB, ponieważ proste mają być prostopadłe. Czyli wyznaczamy równanie prostej AB. Zapiszmy sobie jeszcze raz to równanie ogólne prostej, albo może nie, już w końcu jest tutaj zapisane y równa się ax plus b. Teraz po prostu podstawimy do tego równania w miejsce x i y odpowiednio współrzędne punktów A oraz B. Najpierw podstawmy współrzędne punktu A. X, współrzędna x-owa punktu A jest równa 2, czyli pod x podstawimy dwójkę, a y 8, czyli pod y ósemkę. Czyli podstawiamy 8 równa się A razy 2, czyli po prostu napiszmy 2a plus b. To jest równanie dla punktu A i jeszcze podstawiamy do równania prostej punkt B. Pod y podstawiamy czwórkę, 4 równa się, a pod x minus 2, czyli tu będziemy mieli minus 2a plus b. Bierzemy w klamerkę i mamy układ równań z dwiema niewiadomymi a oraz b do rozwiązania. Widzimy, że przy niewiadomej a mamy przeciwne współczynniki, czyli możemy dodać te równania stronami, wówczas nam niewiadoma a zniknie. 8 plus 4 to jest 12. To się równa, to się redukuje, wyrażenia z a się redukują, otrzymujemy 2b, 2b po prawej stronie, czyli z tego równania wynika, że b jest równe po prostu 12 na 2, czyli 6. No i gdy mamy już wyliczone b, to możemy wyliczyć a, na przykład z tego równania podstawiamy w miejsce b szóstkę, czyli piszemy, że 8 równa się 2a plus 6, zamiast b to 6. Szóstka na lewą stronę, 8 minus 6, tu wychodzi 2, to się równa 2a, czyli ostatecznie otrzymujemy, że a jest równe 1. Czyli równanie prostej AB jest w postaci, możemy sobie tu na rysunku napisać nawet, y równa się współczynnik kierunkowy, pod a podstawiamy jedynkę, 1 razy x to po prostu x, plus b, czyli plus 6. No i teraz, ponieważ współczynnik kierunkowy tej prostej AB jest równy 1, w związku z tym współczynnik kierunkowy prostej, szukanej prostej zawierającej wysokość naszego trójkąta będzie równa po prostu minus 1. Odwrotność i przeciwieństwo tej liczby, odwrotność jedynki to jedynka, a przeciwieństwo to minus jedynka. Czyli możemy napisać, że nasza prosta, na rysunku możemy ją sobie jakoś oznaczyć na przykład literką K. Napiszmy tak, że równanie prostej K jest w postaci y równa się, i już teraz wiemy, że jest minus 1 razy x, czyli minus x, plus jeszcze jakaś nieznana literka b. Może, żeby nie powtarzać z tym b, co było tutaj, bo teraz to będzie inne b, to napiszmy sobie na przykład literkę jakąś inną c. No i teraz musimy wyznaczyć to c. Do tego celu wystarczy, że podstawimy do tego równania punkt, który należy do równania, punkt, który należy do tej prostej. Wiemy, że do tej prostej należy na pewno punkt S o współrzędnych 0, 6, czyli pod x podstawiamy 0, a pod y 6. Czyli mamy pod y 6 równa się minus 0, czyli po prostu 0, plus c, no i z tego wynika, że c jest równe 6. No i gdy już wyznaczyliśmy c, to tak naprawdę mamy z tego gotowe, szukane równanie naszej prostej y równa się minus x plus 6. No i to jest koniec rozwiązania tego zadania. Widzimy, że wyszło nam rozwiązanie, to równanie prostej dokładnie takie samo, jak sobie odgadliśmy na początku naszego rozwiązania. Dlatego warto czasami, opłaca się Na początku rozwiązania zastanowić, czego należy się spodziewać. Jeżeli da się z rysunku dużo rzeczy odczytać, to też opłaca się to robić, no ale rachunki są niezbędne, żeby rozwiązanie zostało nam zaliczone.